Jakie to są kluczowe momenty i dlaczego akurat to montujesz?
Myślę, że najbardziej kluczowym momentem jest, właściwie to jest sam, na początku się to robi, czyli ułożenie jakby historii. No i później zabawa taka, tak, którą też bardzo lubię, bo jak już jest taki, zbudowana jest historia, mamy już powiedzmy zamknięty ten etap, wiemy, że materiał trwa powiedzmy dwie godziny, mamy, mamy to już zalokowane, no to ja oddaję chłopakom i oni, wiesz, robią pod to muzykę, robią pod to S F X-y, robią pod to jakieś V F X-y, e, trochę to podrasowują, tutaj poprawiają kadry, no i ja wbijam na poprawki zawsze gdzieś i wiesz, tu wymieńmy tą muzykę, ta nie pasuje, tutaj zróbmy, żeby był bardziej moment kulminacyjny, tu mam za mało emocji, albo tutaj za dużo, tutaj bym chciał bardziej takie emocje, a nie, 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 nie wesołe, tylko bardziej zróbmy, żeby to było jakieś takie sneaky, wiesz, gra tymi emocjami, zabawa tym.
Czyli na film
To jest taki najfajniejszy, to jest taki najbardziej kreatywny, kreatywna część montażu i ją lubię najbardziej. I ona też jest taka najbardziej wdzięczna, też dlatego, że no właśnie mogę nie robić tego swoimi rękami, czyli mówię chłopakom, słuchajcie, tu budujemy wieżowiec, tu będzie, kurde, dom stał, a tu budujemy basen. No i oni to budują, nie? Później ja przychodzę, mówię, kurde, ale ten wieżowiec miał mieć dwa piętra wyżej, nie? A ten dom niech będzie czerwony. No i oni to przemalowują. Ja mówię, dobra, wiecie co? Ten dom źle tutaj wygląda. Czy da się go w ogóle przewieźć w ogóle na inną działkę, nie?
i jednak nie miałem.
I, i, i w ten sposób jakby to jest moje zadanie, no.